Ok, zadanie szesnaste. Dowód z logarytmami. Mamy założenie, że logarytm przy podstawie dwa z osiemnastu to jest c, a chcemy wykazać, naszą tezą jest, że logarytm przy podstawie trzech z czterech to jest cztery przez c minus jeden. Co możemy zapisać? Przypiszmy jeszcze raz logarytm z założenia i możemy rozpisać osiemnastkę jako dwa razy dziewięć. I wiemy, że w tym momencie to mnożenie możemy zamienić na sumę logarytmów. Mm, tak? To jest oczywiście jeden, a więc logarytm przy podstawie dwa z dziewięciu to jest c minus jeden. Mm, I co teraz możemy zapisać? Że dziewiątka to jest trzy do kwadratu, ale wiemy, jest taki wzór, że ten kwadrat możemy wyrzucić sobie przed logarytm, yy, czyli wtedy logarytm przy podstawie dwa z trzech. Dopiszmy sobie tu dwójkę, żeby było wiadomo, skąd to się wzięło. To jest c minus jeden przez dwa. Teraz znowu w tablicach, o ile się nie mylę, yy, nie ma takiego wzoru, ok, mm, ale jest taka zależność, że ten logarytm możemy sobie y, zamienić podstawę z, z liczbą logarytmowaną, tak? I wtedy jest to po prostu odwrotność tego, co mieliśmy wcześniej. Tak? Czyli teraz jeżeli zamienimy sobie oba ułamki, y, licznik z mianownikiem, otrzymujemy, że logarytm przy podstawie trzech z dwójki to jest c, przepraszam, to jest dwa przez c minus jeden. I teraz obustronnie pomnożymy przez dwa, czyli dwa logarytmy przy podstawie trzech z dwójki to jest cztery przez c minus jeden. I wiemy, że tą dwójkę możemy wrzucić tutaj mm, do potęgi liczby logarytmowanej, czyli logarytm przy podstawie trzech z dwa do, do kwadratu, czyli cztery, to jest cztery przez c minus jeden, co kończy nasz dowód.